Siemano wam wszystkim, tutaj <clears throat> Popław w kolejnym materiale z cyklu Czym bym jeździł, gdybym jeździł. I tym razem pojedynek między Passatem CC a BMW serii 5 nowej generacji. Passat CC został zbudowany na płycie podłogowej zwykłego nowego Passata. Tylko został zmieniony mu przód, grill i tył, lampy i bagażnik w wersji sedan, bo Passata CC chyba nie ma w wersji kombi. Tak jak nie lubiłem przez lata BMW serii 5 przez 3 lata, tak nowa wersja BMW serii 5 podoba mi się bardzo i jest zrobiona tak, że wolałbym wybrać BMW serii 5, mimo tego, że jestem zakochany w BMW serii 3, niż miałbym wybrać Passata CC. Poza tym u nas Passat CC jest chyba mniej popularny i mniej znany niż BMW którekolwiek, <clears throat> a BMW serii 5 te nowe jest naprawdę ładne, więc jeżeli miałbym wybierać między jednym a drugim, na pewno byłoby to BMW serii 5, tylko nie wiem w jakim kolorze, bo tych kolorów w tych nowych modelach jest dosyć sporo i konfiguracji wewnątrz też jest dosyć sporo, więc na pewno miałbym problem. Na pewno bym wybrał wersję z skrzynią automatyczną, no bo ja prowadzić jedną ręką, to nawet jeżeli miałbym przystosowane auto, to bym nie mógł mieć manuala, bo nie miałbym jak prowadzić, więc jeśli macie jakieś predyspozycje względem Passata CC a BMW serii 5, dajcie znać pod tym materiałem. Ja się z wami żegnam. Do następnego i see ya!